Kurwa, taką soczystą.
Jest Kamil na staku?
Tak.
Jestem.
Podpal go i schodźcie na dół.
Już.
Schodź, Stanley, schodź, schodź, schodź na dół, Stanley. Schodź na dół.
Nie mogę tego lidera zrobić.
Dobra, i bijemy go tu.
Ja nie mogę zrobić nic. E, dobra, on już zajazd ma.
Uuu, cienko z nim.
Bijcie go na dole, Kamil, nie ruszasz się.
Nie ruszam się, spokojnie.
Nie ruszasz się.
Nie ruszaj się tam.
Nie, nie wal tak, Stanley, nie wal tak jak Sorikonów.
Żeby pierdolił na
Nie wal tak jak Sorikonów, Stanley. Bez waste'u, spokojnie.
Nie damy rady go.
Rób, rób, dobra, pal manę lub lidera, lub lidera, szybko. Rób lidera.
Trzymaj, trzymaj.
Nie, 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 poczekaj, zrób lidera, zrób
Bije mnie.
Wyjebie się.
lidera. Zrób lidera, ja go będę uchał.
A nie mogę lidera zrobić.
Ale jaja.
Kamil, ja cię, ja cię icham, Kamil, nie ruszasz się. Rób lidera.
Dobra.
Rób lidera i bez eksorikonów na razie.
Nie mogę lidera, lidera nie mogę zrobić, wiesz?
No to D S A napierdalaj.
Będziesz mnie jechał teraz na razie?
Jeszcze jednego, jeszcze jednego, jeszcze ja cię icham.
Ja będę spamował.
Ja cię icham, ja cię icham, ja cię icham.
Tak? Dobra, to ja go napierdalam. Z Exori jeszcze. Dobrze, zaraz będzie siadał. Nie ma dużo ma nas.
Pa, poszłem.
Tak.
Ja, ja plecak szarpę. Na streamie, jest zajebiście.
Co tam jest?
Bierzcie wszystko, chłopaki.
Ja pierdolę.
Jebać to kurwa. Musiało, musiało się to stać, widzowie.
Co tam? Co tam?